Ho, ho, ho! Życzę wesołych świąt! Witam serdecznie w kolejnym filmie, tym razem w odcinku przedświątecznym. Stąd zmiana loga w drugiej części mojego intra oraz życzenia dla wszystkich moich widzów, subskrybentów oraz osób odwiedzających kanał. Wszystkim Wam naprawdę serdecznie bardzo dziękuję. Przed bitewką odbierzemy sobie kolejną porcję prezentów od World of Warships. Jak widać, trochę tego było. Co nam tu jeszcze wpadło? O, trochę sygnałów. Nigdy ich za wiele. W sumie zawsze ich brakuje. Dobra, Shimka jest wyposażona w sygnały tak, jak być powinna. Zastanawiam się jeszcze nad dołożeniem modułu szybszego przeładowania torped, ale może to kolejnym razem. A teraz zapraszam na bitwę 10. tierami w dywizjonie mieszanym, składającym się z klanu MORS A oraz C. Podczas bitwy nie będzie słychać komentarzy naszej drużyny, ponieważ czasami zdarzały się ostre teksty, które wolałbym uniknąć na moim kanale ze zrozumiałych powodów. A więc do boju.
Stanowiska bojowe.
Dopałka silnika, aby znaleźć się jak najszybciej dokładnie w punkcie, który chcę przejąć.
Doładowanie silnika włączone. Wesprzeć ogniem przeciwlotniczym.
I rura. Oho. Zbliżają się wrogie samoloty. Dobrze byłoby ich uniknąć, tak aby mnie wykryły. Robimy więc szybki wzrot. Miejmy nadzieję, że akurat w tą stronę nie podleci, chociaż jest coraz bliżej. I niestety chyba nie uda mi się ich uniknąć. Już mnie wykryły. Dobra, czas otworzyć ogień, żeby je jak najszybciej zastrzelić. No widzę, że kierują się na, zdaje się, nasz pancernik. Tak, jak najbardziej. No przynajmniej żeśmy troszeczkę im przetrzepali skórę. Dobra, kolejny zestrzelony.
Wytwornica dymu uruchomiona.
Włączymy zasłonę dymną dla siebie oraz
Do wszystkich jednostek udzielić wsparcia ogniowego.
mojego kolegi z dywizjonu. Dobra, udało się wyjść stąd.
Zasłona dymna ustawiona.
Czas na małą ripostę.
Doładowanie silnika wyłączone.
Coś tam weszło. No, trzeba przyznać, że posłali nam niezłą salwę torped.
Torpedy od sterburty!
Mam nadzieję, że nasz niszczyciel z dywizjonu przetrwa to.
Torpedy od rufy! Do wszystkich jednostek!
O, grubo.
Udzielić wsparcia ogniowego! Torpedy od rufy! Dostrzegliśmy nieprzyjacielski pancernik.
Okręt podwodny wroga w zasięgu wzroku.
Ups, się nadziałem. Czas stąd spadać. I lepiej teraz już zachować ciszę. Czas chyba będzie polegać tylko na torpedach.
Skupić ogień na oznaczonym celu.
Ładnie. Pierwszy niszczyciel wrogi zatopiony.
Uwaga! Podaję pozycję celu.
O, ten będzie idealnym celem. Kolejnym do zniszczenia. O, znowu mnie samoloty wykryły. Na szczęście dla mnie poleciały dalej.
Uwaga! Podaję pozycję celu.
No, jest gagatek do wykończenia. O, pięknie. Nasz niszczyciel z dywizjonu właśnie robi z nim porządek. Niewiele brakuje. Pięknie, brawo. Niestety straciliśmy też przy okazji nasz niszczyciel. Na szczęście nie z naszego dywizjonu. Więc walczymy dalej. W komplecie. Póki co. I byłoby super, gdyby tak pozostało do końca bitwy. No, widzę, że wrogi niszczyciel próbuje przejąć nasz punkt C pod osłoną osłony dymnej.
Do wszystkich jednostek! Skupić ogień na celu.
Czas na trochę prezentów świątecznych w postaci torped. Oj, coś mi wykryło. Jest, ale blisko.
Skupić ogień na oznaczonym celu.
Zdążę go wykończyć? Powtórka. Pięknie, jest pierwsza ofiara. Szybki zwrot, bo pewno puści torpedy.
Zatopiliśmy wrogi niszczyciel. Doładowanie silnika włączone.
Ups, ale zarobiłem.
Niezły pokaz umiejętności.
Było blisko.
Kapitanie, problem rozwiązany.
Nie ma tak łatwo, panowie. No, lecą moje torpedki. Zobaczmy, co tam trafią. Może trafią niszczyciel? A może pancernika, który jest, jak widzę, całkiem blisko. Zanosi się na ładny boom. Pięknie, z trzy co na mnie wejdą.
O, proszę, i przy okazji jeszcze ktoś mi zakosił killa. Ale mniejsza o to, grunt, że drużyna wygrywa. W końcu to zwycięstwo jest najważniejsze, a nie ilość killi. Kurczę, straciliśmy nasz niszczyciel z dywizjonu. RIP, brachu. Mam nadzieję, że uda mi się ciebie pomścić. Ciekawe, gdzie jest ten Shimakaze wrogi, który go zatopił. Mam nadzieję, że zaraz uda mi się ciebie dorwać i odpłacić za Zoltara. Nie otwieram ognia z dział głównych, aby nie zostać wykrytym, bo tak naprawdę gdybym dostał teraz salwę z krążownika albo co gorsza pancernika, to mógłbym się po prostu złożyć i pójść na dno.
Do wszystkich sił zająć tę strefę.
A tego wolałbym uniknąć. Co innego torpedy. O, to jest Shimka.
Dostrzegliśmy nieprzyjacielski lotniskowiec. Wykryto nieprzyjacielski pancernik. Zająć tę strefę. Doładowanie silnika wyłączone. Alarm pożarowy!
Skubany dobry jest. Muszę mu to przyznać. Chapeau bas. I kolejny okręt u nas stracony.
Kapitanie, problem rozwiązany.
I co gorsza mają 2 punkty przejęte. No na razie nie wygląda to dobrze. Czas coś ustrzelić. I to najlepiej coś większego. Pancernik byłby idealny. A więc spróbujmy. W międzyczasie spróbuję jeszcze przejąć punkt C razem z naszym kolegą z dywizjonu MORS C.
Do wszystkich jednostek rozpocząć przejmowanie tej strefy.
Właśnie, dobrze by było, gdybyśmy jeszcze odbili punkt B. I widzę, że akurat zbliża się do punktu B grubsza zwierzyna i to w zasięgu moich torped, co z chęcią wykorzystam. Ładnie, kolejny okręt zniszczony. Maści piesku, kiełbaskę.
Torpedy przed nami.
Ups, gdzieś tu się kręci niszczyciel.
Torpedy od sterburty.
Jeszcze druga salwa na wszelki wypadek i trzecia. Coś powinno z tego wejść. Mam nadzieję. Zobaczmy, jak sobie nasze torpedy radzą.
Blisko, blisko. Coś wejdzie, tylko co? Ale fuks! Właśnie pomściłem kolegę. To dla ciebie, Zoltar. A z chwilę później niż pancernik. Lepiej niż myślałem. <laughs> Czasami zdarzają się fuksy, jak widać dublety. O kurczę, tak się nie robi. Dwa nasze stracone.
Skupić ogień na okręcie nieprzyjaciela.
Ajajaj. Jednak World of Warships potrafi naprawdę zaskoczyć dosłownie z sekundy na sekundę, jak widać.
Uwaga! Podaję pozycję celu.
Zresztą podobnie było w ostatnim odcinku o krążowniku Golden Löwe, gdzie wygraną bitwę przegraliśmy na sam koniec, tracąc kolejno 3 okręty pod rząd.
Do wszystkich jednostek. Podaję pozycję strategicznego celu. Skupić ogień na oznaczonym celu. Uwaga! Podaję pozycję celu.
Ładnie, albo tylko tak dalej.
Doładowanie silnika włączone.
Czas przejąć punkt B.
Skupić ogień na okręcie nieprzyjaciela.
Super, kolejny i jeszcze jeden. O, bitwa na szczęście wygląda na wygraną. I tym razem chyba już nic nie odmieni jej losów.
Przyjąłem. Wytwornica dymu uruchomiona.
Kolega prosił o dymek, więc mu go damy. Trzeba sobie pomagać. Tym bardziej, że jak widzę, proszę bardzo, że jest na jeden strzał dosłownie, także byłoby źle, gdyby zginął. Dobra, super. Pomogliśmy. A teraz może puścimy kolejnemu pancernikowi trochę prezentów świątecznych w postaci torped.
Zasłona dymna ustawiona.
A co, niech ma. Lepiej na czas przejmowania punktu schowam się w dymku, aby nie ryzykować, że mnie ostrzela przykład samolot, bo to mógł być dla mnie tragiczne w skutkach. Do czasu przejęcia. A jak te moje torpedki? O, chyba nie będę już miał czasu nawet dojść. Dokładnie. Pięknie się z nim załatwili. Dobra. Punkt już prawie przejęty. Mamy go. I to by była końcóweczka chyba tej bitwy. Zobaczymy, może coś się jeszcze uda trafić. Na sam koniec. O, i kolejny pancernik poszedł na dno. Może jeszcze przejmiemy przy okazji punkt A. No i bitwa już się zbliża, jak widać, ku końcowi. Oho, nadlatują samoloty. Trochę wspomożemy nasz krążownik, który też jest bliski już zgonu. Lepiej, żeby go nie zbombardował.
Jest, pięknie. Ktoś właśnie odpalił wrogi lotniskowiec. No, bitwa zakończona, zwycięstwo odniesione. Niestety straciliśmy kolegę podczas tej bitwy, ale zobaczmy punktację końcową. O, nie jest źle, 70, prawie 9 tysięcy zadanych uszkodzeń. O, i czwarte miejsce. Proszę, a nasz okręt podwodny z dywizjonu na pierwszym miejscu. Normalnie mistrz. Gratulacje. Piękna robota. Zobaczmy jeszcze raport szczegółowy. Ok. No, poszło w sumie całkiem chyba nieźle. Dobra, to koniec tej bitwy. Przejdźmy jeszcze na chwileczkę do obejrzenia ostatnich prezentów, jakie otrzymałem. A troszkę ich było. I więc w kolejności zobaczmy 15 kontenerków za udział właśnie w misjach i wypełnienia misji z okazji świąt. Także naprawdę warto grać i odbierać takie nagrody. Kolejne, co to będzie? Jeden kontener. Co my tu mamy? Zobaczmy. Pięknie, to lubię. Bardzo cenny prezent. A najlepsza na sam koniec. Proszę bardzo. Okręt premium szóstego poziomu, niszczyciel Schonberg niemiecki, złotko, całe 500 dublonów i jeszcze inne piękne prezenty. Więc jak widzicie, warto grać i wygrywać. Wszystko za friko. Na koniec wszystkim Wam życzę jeszcze raz ponownie wesołych, zdrowych, pogodnych świąt i nie zapomnijcie spędzić też czas z rodziną. Narka, do następnego. No i okej.